Cudo.
Za wysoko, za mocno.
No trochę kierunek tylko, kierunek trochę nie ten.
Prezent dla drużyny przeciwnej. Piłka opuszcza boisko, będzie wznowienie od bramki.
Ta firmówka bez, nie?
Tak, bo jak, no bo tak tu przesadzisz ten to siłę, a chcę dobrze, bardziej, mocniej, no.
<clears throat>
To.
Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację.
No a to nie jest faul?
No ja pierdolę.
I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie.
Co to gdzie tam ma grać, kurwa? Chuj, do bramkarza będę zgrywał.
Wciąż prowadzi piłkę, ale cała akcja kończy się stratą piłki.
Stamtąd. No serio, kurwa.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą.
Cudo.
Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę. Broni teraz strzał, ale ciągle będzie groźnie.
Ja
Wychodzę z meczu zero. Serio, to jest niemożliwe. A to jest niemożliwe, jak i patrz, taki Jesiosek lata na tym i chuj.
Jeśli Real będzie tak grał, może zapomnieć o remisie. Kibice jednak wciąż w nich wierzą i nie ustają w
Takie coś nie wlazło. No kurwa, z całej siły po krótkim, jeden, drugi raz.
Co tu się dzieje?
O kurwa, sorry.
Co za interwencja? Tak jest!
Ja wychodzę z meczu zero.
Sorry.
Jedenastka, proszę państwa. Zaraz może być po remisie.
No, to jest niemożliwe. Tak to będzie ta gra robiła.
Specjalnie się nie przejmie żółtą kartką, normalna rzecz, ale za chwilę może być kara
Nie, to jest niemożliwe.
Kurwa no.
dotkliwsza. Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. Obroniła, ale piłka w grze.
Uff.
Kurwa, że tam nie było bramki, ja pierdolę. Dobitka jeszcze i też nie ma.
Doskonała piłka za obronę. Zapowiadało się nieźle, ale na zapowiedziach się skończyło.
A ta kurwa tu stoi, wiesz jak on mnie kurwa, mnie tak wkurwia, gościu jest tak słaby i to mnie najbardziej wkurwia, jeszcze właśnie tym bardziej z tą siłką jebałem po tym krótkim, bo jak ja go widzę, kurwa, patrz, gdzie on stoi w ogóle na sio, przecież ja bym już dawno z tyłu stał za nim, a on stoi, a kurwa, nie przejmujesz, że oni mnie prześcigną.
Było przewinienie, przerwy w grze. Salazar. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Greenwood. Ma czas i miejsce na centrę. Nie, nie tak, źle to teraz wybija.
I to mnie też rozjebało właśnie w tym, na kurwie na maksymalnej.
Wciąż może coś z tego być. Znakomite zagranie na dobieg. Nic z tej akcji już nie będzie.
No i bot kurwa szybszy, a tamten się kurwa zadowolony, że kurwa bot szybszy.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Ja pierdolę. Chuj żeruje na ich wynikach.
Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja.
Zobacz, co mu zrobił.
Doskonałe teraz zachowanie w obronie, zagrożenie oddalone.
Zamiast do przodu. Przyjął piłkę, jakby stanął w miejscu. A ten się o kurwa poszedł w pizdu.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę.
50 metrów z przodu go nie było.
Teraz kwadrans przerwy.
No. A fajny strzał tam oddałem po krótkim. Zajebisty. Ja teraz kurwa... No, nie, ja już nie wierzę w siebie samego.
<laughs> Ale nie no, miałeś w chuj pecha z tą sytuacją, co ci Kuczer podawał i te dwa strzały.
Mm.
Niesamowite to było, kurwa.
No ja. No.
Jeszcze żeby on... Dobra, jeden, że jeden, kurwa, jakoś tam cudem wyłapał. No ale tą dobitkę, kurwa.
Mm.
Bez jaj.
No. No, ale ja to tak jeszcze, ja to tym bardziej jeszcze mam później taką schizę sobie, że jak już później właśnie tak coś nie wejdzie, to ja pierdolę, ja się coraz bardziej cofam w rozwoju wtedy.
Ty się wieszasz?
No, ja od razu załamany, co ty, gdzie, kurwa? Ja bym chciał właśnie być tak te chuje, kurwa. 100 tysięcy porażek, kurwa, dwa remisy, git, jesteśmy bez ta. Kurwa, ja od razu załamany przy każdym strzale, ja chuj.
Ja znowu się trochę cofnę, bo ich to wkurwia i dobrze wam idzie wtedy zresztą też.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić.
No.
Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni.
A ten ale leciał, taki jest, o ja pierdolę. To jeszcze, o.
Chujowy, chujowy.
Patrz, gdzie leci, pa.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza
Patrz, jego tu w ogóle nie ma, pa.
Cudo!
interwencja obrony. Ale może teraz będzie szansa!
Ale podanie.
Bardzo niecelny strzał, choć wydawało się, że to powinien być gol.
Co wy, kurwa? Co wy, kurwa?
Sytuacja sam na sam potrafi deprymować.
Ja tu wychodzi z meczu chyba.
Często takie akcje wieńczy taki nieudany strzał.
Podaj!
Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne.
Jestem! Nie, nie, nie o to mi chodzi, że się denerwuję. Myślałem, że myślisz, że sam grasz, bo Mati się zatrzymał tam.
Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku. Santos. Pinto. Ryzykownie, ale skutecznie.
O, nara.
Co zrobi sędzia? To chyba będzie żółta kartka, a to by oznaczało, że wylatuje z boiska.
Ja.
I sędzia wyciąga teraz żółtą kartkę. Już drugą, a więc resztę meczu obejrzy z szatni.
Git.
Cóż, Tomku, zaskakujące zachowanie. Jak wiesz, że jesteś na cenzurowanym, to nie robisz czegoś takiego.
Git.
To było zupełnie niepotrzebne.
Że jak będzie w pobliżu, to da znać.
Salazar.
Git. Mati.
Dobra sytuacja na centrę. No i zapisujemy ten strzał głową.
Dobrze, tak chujowo.
Tyle, że piłka poleciała niezupełnie tam, gdzie powinna.
Uuu.
Albo powiedzmy wprost, zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
Już poszedł w chuj.
Pewnym usprawiedliwieniem jest presja ze strony linii obronnej, ale i tak oczekiwalibyśmy lepszego efektu.
Nie, w końcóweczka była. Ale jak to strzelił nad bramką, tak się wkurwi.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki.
Aż to chyba sobie, kurwa, zapiszę.
Tylko że to posiadanie musi się jeszcze przekładać.